Słuchajcie, słuchajcie, akurat tutaj na kolacji byliśmy, spotkałem się z Waldim w Azji, proszę bardzo. Witamy serdecznie Waldiego oraz tutaj z żoną Anią.
Siemanko.
Witamy serdecznie. <laughs> Także słuchajcie, idziemy teraz sobie pograć w bilarda i zobaczymy, kto wygra, kto wygra.
Na bilarda. No.
Czy tutaj stara szkoła, czy młodsza szkoła?
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Słuchajcie, trzeba się przełamać i tutaj dzisiaj Pisal zabrała mnie do takiego lokalnego grilla. Zobaczcie, tu miecha jest, nie? Ja pierdzielę. Przepyszne mięsko, wszystko pachnie pięknie. Rybka, ryby nie brałem akurat, ale też mówi do mnie weź mnie, weź mnie. A tu zobaczcie, kurczaczki, wszystko. Ale będzie wyżera, tam już grill się robi, zobaczcie.
Także słuchajcie, wóz albo przewóz, nie? Albo mnie powykręca totalnie po tym jedzeniu. Będzie szpital. <laughs> Albo będzie okej, nie? Ponad dwa miesiące już tu jestem, wiecie, nie jem w takich miejscach ogólnie, ale myślę, że będzie okej, nie? Trzeba zacząć jeść takie rzeczy, bo to są najlepsze rzeczy, najlepsze w smaku i tak dalej. Zobaczcie. Zobaczcie, cała siata żarcia. Jeszcze rybę jednak wziąłem, nie? I to była makrela. <clears throat> No ale za cztery dolary ta makrela, także ma makrela. Więc powiem wam, że cena mniej więcej podobna jak w restauracji, bo w restauracji zapłaciłem za makrelę ee, pięć dolarów, ale to była makrela, wiecie, z frytkami. Nie, przepraszam, tam nie było frytek, tam były tylko warzywka chyba. I ryż? Nie pamiętam już. Ale mniej więcej powiedzmy, że takie ceny jak w restauracjach, nie? Tą całą siatę żarcia tutaj, słuchajcie, tu jest naprawdę dużo, nie? Wiecie, jak to się stoi przy tym grillu, to człowiek by, to człowiek oczami by popróbował, je wszystko, co tam jest. Zjadłby, spróbował, więc wziąłem wiele, wiele rzeczy. Żeberka, pierś z kurczaka, nogi z kurczaka. To wam jeszcze pokażę. Yy, ona wzięła jeszcze jakieś te, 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 te muszle tam, jakieś tam. No dużo, dużo naprawdę jedzenia. Siatka jest naprawdę ciężka, nie? Więc to wyszło sześćdziesiąt sześć tysięcy rieli, czyli szesnaście i pół dolara, nie? No ale tu jest, wiecie, żarcia na dwa dni, tak naprawdę. No nie jest w stanie tego człowiek przejść, to wszystko właśnie mięso i tak dalej, ryba. Więc, więc naprawdę fajne, fajne jedzenie. Widzicie, tutaj jest ogólnie godzina po północy. No jest spokój, spokój, nie? Trochę deszcz pada. Peace and say hello.
Hello.
Hello. No, także wracamy, wracamy powoli. Bardzo, bardzo fajne spotkanie yy, z Waldemarem i z Anną. Pograliśmy w bilarda. Pośmialiśmy się, poszliśmy na balety. Yy, No tańców nie było, nie wiadomo jakich, ale gdzieś tam przy stoliku posiedzieliśmy, wypiliśmy sobie tam po piwku. Porozmawialiśmy, zapoznaliśmy się, także bardzo, bardzo fajni, sympatyczni ludzie. Zapraszam do subskrypcji kanału Waldi w Azji.
I na tym ten wieczór się chyba zakończy, bo powiem wam, że <clears throat> ogólnie wczoraj też wróciliśmy nad ranem z Pisan do domu i tak dzisiaj, wiecie, na, na pół gwizdka, że tak powiem, nie? Bo jednak gdzieś ta energia trochę spadła. E, ale bardzo, bardzo udany, bardzo sympatyczny wieczór. E, super, że Polacy tutaj, wiecie, trzymają się razem i tak dalej, i tak dalej. A też macie otwarte pieczywko na noc, można sobie kupić. A też <laughs> powiem wam, że szedłem sobie tam, wiecie, tym pub streetem i zaczepił mnie też bardzo, bardzo sympatyczny kolega, e, który poznał mnie, że tam na YouTubie kręcę filmiki, e, ogólnie z Chin. Mm, nie będę mówił tutaj imienia, bo nie wiem, czy sobie tego życzy, tak? Więc e, tutaj przyjechał ogólnie też do Siem Reap. Wymieniliśmy się numerami i e, spotkamy się na pewno też na dniach. E, także, także bardzo, bardzo fajnie. <laughs> No słuchajcie, e, gdzieś tam żeśmy się mm, zobaczyli na, na Pub Streetie, także, także fajnie. E, bardzo fajnie, słuchajcie, spotkać, wiecie, ogólnie tutaj gdzieś Polaków, takich jeszcze tego typu właśnie ludzi, którzy są uśmiechnięci, wiecie, szczęśliwi i tak dalej, nie takich, takie, takie, wiecie, te ponure gdzieś tam gęby, tak, za przeproszeniem, tą taką mentalnością gdzieś tam polską przesiąknięci, tylko ludzie, którzy, wiecie, są rodakami, e, ale są uśmiechnięci, tak, to od razu gdzieś po tych oczach widać, że to są ludzie, którzy naprawdę <laughs> cieszą się tym życiem. E, i aż miło, miło z kimś takim, wiecie, zamienić dwa, trzy zdania, poznać się i spędzić czas. Także to jest zupełnie co innego, nie? Także na takich znajomościach jak najbardziej mi zależy e, i na pewno będę takie znajomości pielę-, pielęgnował. Także, no bo się trochę rozgadałem. Tu jeszcze jest ta fajna restauracja, gdzie na żywo są koncerty, e, które też na moich vlogach się pokażą, bo wokaliści super, super śpiewają. Także to by było na tyle. E, powolnym, powolnym krokiem zmierzamy do domu. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie widzowie. Pa!
Why do you need a new ladder?
<laughs> Ja cię, zobaczcie to. Wow. Mm.
Is broken.
Masakra, nie? Słuchajcie, zobaczcie, teraz akurat jeszcze dogrywkę zrobię, bo
Do you need the
zapomniałem, że trzeba jeszcze pokazać to wszystko, tak? Jak to, wiecie, wygląda. No i zobaczcie, to wszystko z tego grilla. Zapłaciłem szesnaście i pół dolara. sześćdziesiąt sześć tysięcy rieli. Zaraz bateria mi padnie, więc szybko pokażę. Zobaczcie, to wszystko to jest mięso, nie? Tu macie yy, dwa kawałki takie syte yy, boczku, nie? Z grilla. Żeberka z grilla. Dwa. Trzy tutaj jakieś kurczaki. Zobaczcie, nóżki. Yy, wszystko pokroiła, widzę tutaj skrzydełka, słuchajcie. Yy, tutaj ta ryba, nie? Zobaczcie, makrela. Sosy do tego, nie? Tutaj jeszcze. Tutaj te muszle, słuchajcie, zobaczcie. Yy, tu wrzuciła, o tak, limonki, o, o. <laughs> Z tym wszystkim tak o wrzuciła, nie? Te limonki, zobaczcie, to przecież to wiadomo, że to brudne z tych pudełek, z tego wszystkiego. To, że tego nie dotykam nawet, ale no. Wow, zobaczcie tutaj, nie? Kurde. Ale to powiem wam i tak jeszcze taka jest, y, jak ona to na tym grillu przyrządza, to ona to mięso wszystko tam gdzieś tnie później, nie? Także podejrzewam, że dużo, dużo gdzieś tam z tego jeszcze zostawiają sobie do jedzenia. <laughs> Wiecie, jak to jest, no. Trzeba przemiałkę zrobić, żeby e, też zjeść, a za to nie zapłacić, więc to jest okej, zrozumiałe, bo na przykład powiem wam, że te nogi takie z kurczaka, nie, to one były wielkie, a tutaj widzę, tak pokroiła, to takie, takie malutkie kawałeczki wyszły, nie, ale nieważne, nieważne. Tu jakie warzywa jeszcze, jakaś mięta, no. Powiem wam, że spróbuję zaraz coś, ale trzeba stopniowo, powolutku, nie? Tu tych sosów jeszcze zobaczcie, ile jest. Także no, trzeba będzie powoli, powoli też takie jedzenie zacząć jeść, bo podejrzewam, że to jest bardzo dobre, nie? Także zobaczymy zaraz. Nie jestem akurat głodny, to wiecie, kupiłem tak ogólnie, żeby gdzieś tam przekąsić i na jutro bardziej, bo nie chce nam się gotować ani gdzieś tam już wychodzić, bo jest niedziela, więc będziemy odpoczywać. Także będziemy jedli to wszystko, co tutaj jest jutro, nie? Ryż się gotuje, będzie wyżerka.
To them.
Także pozdrawiam serdecznie.